Kiedy zatrzymasz się na stacji benzynowej, aby zatankować samochód, masz świadomość, że w pewnym momencie już zbiornik będzie pełen i nie jesteś w stanie wlać więcej paliwa. Inaczej jest z naszym sercem. Ono jest ciągle nienasycone. Ono jest niespokojne. I nasyca nasze serca pamięć o Bożej miłości i pielęgnowanie postawy wdzięczności. Jeśli psalmista dzisiaj modli się, czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył, to znaczy, że on woła: Boże, tak dużo otrzymałem od Ciebie. Ja nie wiem, jak ja Ci się odwdzięczę, jak ja się Tobie wypłacę do końca życia. Nie jestem w stanie tego zrobić, ale będę trwał w zachwycie, bo wierzę, że jedyne życie przy Tobie może mnie napełnić radością, pokojem. Będę ciągle przypominał sobie, jak wiele dla mnie uczyniłeś, bo to będzie chronić mnie przed postawą niewdzięczności, postawą narzekania. Bo właśnie jeśli nie dziękujemy, to zaczynamy narzekać. Oczywiście powodów do narzekania jest niemało i nie o to chodzi, by widzieć świat w różowych okularach, ale przecież nie o to chodzi, by widzieć świat tylko w czarnych okularach. Życie pstrzy się bogactwem różnych kolorów, wśród których i czarny, i różowy jest jednym z wielu. I to właśnie postawa wdzięczności, a więc pamięci tego o tym, co uczynił dla nas Pan, pomaga nam pielęgnować zachwyt. I dlatego wołajmy i dzisiaj, i każdego dnia, jak wiele mi dajesz. Ja do końca życia, Boże, nie odwdzięczę Ci się za tyle miłości. Bądź uwielbiony.